m0NESY nie zostanie na długo w G2. No on ma chyba pół roku jeszcze kontrakt, nie? Jakieś takie są liki. Przecieki z tier 1 potwierdzone, znamy polski skład ESC. No proszę, czy to maskiedzik? No wiecie. No bardzo, dobra, oglądamy.
Czy waszym zdaniem Falcons dopnie swego i latem tego roku sprowadzą do drużyny m0NESY'ego?
Wydaje mi się, że tak, widzowie. Wydaje mi się, że dopnął to i m0NESY nie będzie przedłużał kontraktu z G2 i raczej będzie chciał. Będą chcieli, nie? Raczej będą chcieli to zrobić. A za kogo? Okaże się. Okaże się, ale wydaje mi się, że no NiKo chciałby m0NESY'ego w swoim zespole. Na pewno by chciał, no bo on teraz, wydaje mi się, miał przejść do Falcons, tylko no G2 zablokowało ten transfer, nie?
Wszystkie przecieki, które były podawane przez dziennikarza Nela oraz witrynę HLTV, powoli jedna po drugiej zaczynają się potwierdzać.
No.
Kolejny raz pokazują, że są po prostu rzetelnym źródłem informacji.
No.
Nie inaczej było w przypadku transferów do organizacji Falcons.
Mhm.
Oczywiście najpierw powitali na pokładzie ich obecnie największą gwiazdę NiKo, jednak nie minęło za wiele czasu i ostatecznie poznaliśmy ich trzech nowych zawodników.
No, NiKo szef, no. Słuchajcie, no ten skład może zaskoczyć. Jak wcześniej mówiłem, nie spisujmy ich na straty. Naprawdę, nie spisujmy ich na straty. Zobaczmy, jak zagrają. Bo wiecie, wiele razy były składy robione na papierze, no gwiazdy, no świetne te składy były robione. A takie składy to jest, moim zdaniem, nie jest najgorszy skład i nie jest najlepszy, ale on może zaskoczyć, bo ten skład naprawdę jest niezły, no. Zobaczymy, jak oni zagrają. Teraz chyba kiedy? 14 stycznia, widzowie? 14 stycznia jest ten Blast chyba, będą tam grali, tam troszkę może ocenimy, no to będzie świeży skład, no za dużo nie zrobią, ale sam jestem ciekaw, jak im tam pójdzie, nie? Jak NiKo będzie się czuł w tym składzie, no zobaczymy.
Bez zaskoczenia padło tutaj na kyxsana, Dextera oraz TeSeSa, czyli trójkę graczy z Heroic, dzięki którym przejmą ich punkty w rankingu Valve i nie zaczną od zera.
Mhm.
No i w ostateczności tak wygląda ich formacja.
No na pewno.
Magisk, NiKo, kyxsan, Dexter, TeSeS oraz Zonic w roli trenera.
Ciekawy skład.
Jak stwierdził na ten transfer NiKo, jestem podekscytowany dzisiejszym rozpoczęciem naszego pierwszego bootcampu.
Mhm. A co ma powiedzieć, no? No NiKo nie może nic innego powiedzieć, no co chodź do zespołu, jest tragedia, mówi i by napisał, wiecie co? Jest tragedia. Totalna, nie wiem, po co to podpisałem. No goście grać nie potrafią, chyba tak nie można, musi napisać, że świetnie i ekstra i wygrywają PCW, wszystko wygrywają, jest nie?
Z tego co nam wiadomo, to trenują oni w Belgradzie. I a propos właśnie ich bootcampu, to kilka krótkich materiałów pokazywał Dexter, głównie jak to prezentuje się już wszystko w środku.
Mhm. O proszę, no popatrzmy.
Секундочку.
Świetnie się to prezentuje, świetnie.
Такой вот у нас буткемпик будет.
Na stadionie jakimś.
Пришел пораньше потрениться. Угадайте, с кем рядышком сижу.
Ja mam strasznie złe wspomnienia, widzowie, z grania na stadionie, bo miałem bootcamp kiedyś na stadionie i gościu nam powiedział, jak była zima, grudzień to był, powiem wam, minus 7, minus 8 na dworzu. My byliśmy na stadionie Legii, tam w takiej strefie VIP na samej górze. Do kibla mieliśmy 5 minut drogi, wiecie, no, do kibla mieliśmy 5 minut drogi, musieli dworem przejść przy minus tam 8, 5 stopniach. Ślisko jak sam lecisz na dół z tych schodów, musisz stadionem zejść na dół, tragedia. A gościu na przykład nam powiedział, jak jest zimno na początku, kompy włączycie i rozgrzeje się. Stary, ja tam wchodzę, a tam jest lodówa, normalnie lodówa. Kurwa, tam z 5 stopni było, a gościu mówi do nas, spokojnie kompy włączycie, rozgrzejecie pomieszczenie. Mówię, co ty gadasz, ziomek, mówię, ty dawaj im tu ogrzewanie, bo przecież to stary, my tam zamarzniemy, no to za rzeczy do treningu są, nie? Wiecie, tragedia. No, dlatego mam złe wspomnienia, nie? Jak coś.
Шарящие уже поняли. Остальные поймут позже.
No i a propos odejścia Niko z G2, to jeden z użytkowników na Twitterze o niku Katiuszka zdecydował się zrobić dłuższą nitkę z najlepszymi wycinkami z udziałem m0NESY'ego i właśnie Niko. W pewnym momencie przypomniał społeczności o wywiadzie w witrynie HLTV, gdzie rozmawiali właśnie ze snajperem G2.
No.
O tym wywiadzie część osób zdążyła już zapomnieć.
No tak, no rozmawiali właśnie, no.
Jak wiecie, w roku 2023 znalazł się na czwartym miejscu w top 20 graczy HLTV i właśnie tam powiedział kilka słów o jego możliwym odejściu z G2, kiedy w składzie zabraknie Niko.
Mhm.
Jak szczerze stwierdził, chciałem iść z Niko gdziekolwiek by się nie udał.
O proszę. No ja wam mówię, no to G2 zablokowało ten transfer i po prostu poczekają do końca kontraktu. A no chyba już nie jest za długo, nie? Tam chyba pół roku jeszcze jest ten kontrakt, czy troszkę ponad pół roku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale jakby chcieli go sprzedać, no to wiadomo, to by mogli, ale czemu go nie sprzedają? Też mi się wydaje, że nie sprzedadzą go dlatego w tym momencie, bo też nie ma zmiennika, nie? Chyba. Nie ma zmiennika, ma rok jeszcze, tak? Okej, dobra, ma rok. Nawet jak ma rok kontrakt, no to zobaczcie, że nie ma zmiennika. Kogo oni mogliby wziąć za m0NESY'ego? No nie ma takiego snajpera drugiego, tak dobrego jak m0NESY. To jest duży minus. Dlatego, no ciężko właśnie powiedzieć, nie? Jakby człowiek się zachował. MHL, Szeliga, no Szeliga, widzowie, Masket, Szeliga, no w sumie no mamy troszkę taki wybór, macie rację, no to nie ma tragedii.
Samo przebywanie z nim w jednym zespole jest niesamowite. Mamy świetną atmosferę, doskonale się rozumiemy, mówimy sobie, gdzie możemy być lepsi, popełniamy błędy, poprawiamy je i omawiamy.
Mhm.
Ostatecznie dostałem inną ofertę, przy której byłem zainteresowany, ale G2 nie chciał mnie sprzedać. Podobna rzecz stała się również i w tej szufli transferowej, z tym wyjątkiem, że tym razem Niko rzeczywiście odszedł z formacji G2.
No właśnie, no. Mhm.
W ramach przypomnienia organizacja G2 odrzucała każdą ofertę Falcons za m0NESY'ego, bo nie mogli pozwolić sobie na utratę dwóch gwiazd zespołu. Podobno za snajpera G2 oferowano im ponad 3 miliony dolarów.
No właśnie, no. No, pan powiem, że no dużo to jest, ale wydaje mi się, jakby się jeszcze tak dogadali, to z 4 miliony mogliby za niego zgarnąć. 4,5 za m0NESY'ego, raczej by to przeszło.
Ale no właśnie, nie ma zmiennika, nie? Nie ma tego zmiennika i tu jest największy minus tego i dlatego no nie doszło do tego transferu, nie?
A jak wiemy, m0NESY bardzo mocno rozważał ofertę Falcons i jeżeli G2 dałoby mu zielone światło, to najpewniej odszedłby razem z NiKo.
No na pewno.
Niemniej może się okazać, że i tak m0NESY nie pozostanie w G2 na długo, bo jak twierdzą źródła HLTV, jego kontrakt wygasa na koniec 2025 roku. I z tego też względu może dojść do sytuacji, że m0NESY nie będzie chciał przedłużać z nimi umowy, a to oznacza, że G2 będzie wręcz zmuszone go sprzedać w następnym okienku transferowym, czyli latem 2025, lub też na koniec roku puścić zupełnie za darmo.
No aha, dobra, no rok, tak właśnie, no. No będzie chciał grać tam, gdzie NiKo pewnie, nie? Będzie się starał. Ale tam mówili, że po pół roku mogą go puścić chyba, nie? Widzowie. Tam coś było właśnie, że po pół roku on będzie mógł odejść, czy będą mogli go sprzedać, coś, jakieś tam przecieki były właśnie. Dlatego tak miałem z tyłu głowy, że kontrakt pół roku ma, czy coś. Tam były jakieś takie właśnie przecieki.
Gdyby grał FaZe, to pewniejsza byłaby ta druga opcja, bo jak wiemy, lubią wypuszczać swoich graczy za darmo. Do tego, jak wiemy od KRL-a, także dziennikarza Nela, Falcons dalej będzie starało się o pozyskanie Jimpphata oraz m0NESY'ego właśnie latem tego roku.
No, po pół roku mogą go sprzedać właśnie, nie? Po majorze, okej, dobra.
I tym razem snajper G2 już może zostać rzeczywiście sprzedany, a za nim może pójść też Jimpphat.
No.
Falcons prędzej czy później potrafi dopiąć swego. Tak było w przypadku transferu NiKo, którego starali się od dłuższego czasu. Teraz, kiedy już go mają, sprowadzenie m0NESY'ego wydaje się o wiele prostsze, a z nim do drużyny mogą dołączyć inni topowi gracze na swoich pozycjach.
No, no dobra. No ale czy Jimpphat ogólnie będzie chciał tam dojść? Ja na przykład, kurde, no to jest ciekawe ogólnie z tym Jimphatem. Czy uważacie Jimphata za totalnego kota? Tak pytam was, widzowie, nie? Uważacie go za totalnego kota? Bo on nie jest zły, ale on nie jest zły, ale uważam, że on jest troszkę shaky czasami, nie? Że potrafi troszkę gorzej zagrać, ale jest dobry. Jest dobry, on ma dopiero 18 lat i uważam, że się totalnie rozwinie tak, że będzie no na tej swojej pozycji, no jak mało kto, nie? Jeszcze lepiej. No jest dobry, nie? Tylko, no sam jestem ciekaw, jakby się rozwinął, nie? Przy Niko, przy Zoniku uważam, że no ciężko mi nawet stwierdzić, nie? Właśnie pod tym względem, czy on miałby odejść, czy nie do Falcons. Bo on odrzucił ich ofertę, nie? Bo oni mu złożyli ofertę, ale on ją odrzucił, tak? Że zostaje w MOUZ. No to jest ciekawe ogólnie. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej.
W tym właśnie na przykład Jimpphat.
No a też, no widzowie, też można powiedzieć, bo niektórzy nie wiedzą, no to Jimpphat miał VAC bana, nie? On miał VAC bana, widzowie. No właśnie, miał VAC bana, czyli my wiemy, czemu jest taki dobry. My wiemy, my już wiemy, no miał no jak VAC bana za co? No za haksa, on jakby młody to haksował przecież, nie? O ile tam pisali, o ile dobrze wiem, bo też nie chcę, wiecie, mówić, że on na pewno haksował, ale tak wszędzie pisali, nie? Że on miał VAC bana za haksę jakby młody, nie? Jakoś tak to było. Więc no, jest jak jest, ale mu ten VAC ban szedł, no ile on tam miał? 13 lat chyba tam VAC bana dostał, później to też minęło, jakoś tak to jest, nie? No, to miał 11 lat, właśnie, no. No miał, no ale no miał 11 lat.
Wy oszukiwaliście, jak mieliście 11 lat, widzowie? Jumping, nie wiem, on też chyba, no ja nie wiem. Wszyscy z Finlandii to szemrani. Jeden haksuje, drugi haksuje, ja to już nie wiem, co jest, no. Co się dzieje z tymi ludźmi?
Zmieniając już teraz nieco temat, Heroic dosłownie przed chwilą poinformowało, że NertZ nie jest dużej częścią ich formacji i tak jak mówiono w przeciekach, oficjalnie dołączył do drużyny Liquid.
Liquid, no. Dobra zmiana. Dobra zmiana, ale jak wcześniej mówiłem, uważam, że tam by im się przydał taki eagle z prawdziwego zdarzenia, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało z Twistem dalej, nie? Sam jestem ciekaw, żeby, bo w sumie podobnie by to wyszło możliwe, a nawet może jeszcze lepiej, gdyby wzięli normalnego Eagle'a i by Twist wszedł znowu na rifla i by tylko skupił się na strzelaniu, nie? A wiadomo, że to bestia jest.
Overdrive dał nam ostatnio kilka leaków, które dotyczą sceny CIS. Raz jeszcze potwierdził, że do Parivision dołączy były prowadzący Virtus
A o Alu nic nie powiedziałem, Sopelini. O Alu, broń Boże, no co ty.
Pro Jame. Do tego podał też wieści dotyczące BetBoom. Według jego źródeł Ax1Le oraz Boomich mają dołączyć właśnie do tej formacji.
Exile Bombel.
Pojawiają się też przecieki z niepewnego źródła od leakera
Widzowie, top 30 HLTV, nie? Te teamy. Chyba że zaskoczą, nie?
Solution a propos Fnatic.
Wiecie, różnie to jest.
Podobno byli oni zainteresowani Molodoyem oraz Resoluxem.
Nie znałem tego typa, ja wam powiem, ty. Ej, ja w ogóle go nie znałem. Jakaś gwiazda! Okej. I kto jeszcze? Resoluxe. Też jakaś gwiazda. Ej, ja serio nie znałem tych zawodników. No jak w Meteorze grał, to widzowie, no. I na Permitte wygrał, no to wiadomo, że musi być dobry. Ciekawe. Ogólnie nie wiedziałem, naprawdę widzowie nie wiedziałem tego.
Ten pierwszy to 19-letni gracz DMS z ratingiem 1.26. Resoluxa niestety głównie kojarzę z kontrowersji, gdzie na przykład grał w teamie Croatia, które było dyskwalifikowane za cheating i każdy poza
<laughs> Ja. Typ grał z haksami, typy dostały bana za haksy, ale oni tam haksowali akurat. Przecież tam były takie jaja, że coś, ja nie wiem, stary. Żeby się wybić teraz, widzowie, to trzeba na radarze napisać, no. I tyle. I jesteś wybity. No radar odpalasz i od razu jesteś lepszy, nie? Ja oczywiście chciałbym, żeby każdy grał uczciwie, widzowie. Grajcie uczciwie, nie dajcie się ponieść emocjom, no. No ale no, do Fnatic radarowy teraz dochodzi. Idźcie.
Resoluxem dostał wtedy bana na pół roku od organizatora. Jest też posądzany na przykład o match fixing.
O, no i gitara, no.
Niemniej żaden transfer oficjalnie nie doszedł jeszcze do skutku.
Kurwa. <laughs> Match fixing za haksy. Ej, tu ostro się dzieje. Fnatic nieźle, wam powiem. Nieźle, nieźle.
Standardowo o wszystkim informujemy na bieżąco na naszym Discordzie.
Wejdźcie na Discorda właśnie do PK'a. Mocni gracze czekają na oferty. Ronion, Simpla i Perfecto. Oni tam 2 na 2 grali chyba, nie?
Jak stwierdził ostatnio na swoim Twitterze dziennikarz Nel, nie pamiętam, żebym kiedyś widział tylu dobrych graczy za darmo bądź na ławce.
No tak, później wyłączasz i kariera zrobiona, no.
Wypisując tutaj takie niki jak Simple, Spinx, Perfecto, Jame, Rez, Dupreeh, Hampus, Yekindar, Config czy też HooXi. Po
O, z tym konfigiem to by nie przesadzał, no.
Nie przesadzałbym.
Prosił Ozniego oraz Statsmeister, aby zrobili taką listę prograczy, którzy są wolnymi agentami bądź siedzą na ławce.
No trochę ich jest, no tak jak patrzymy, no trochę ich jest, ale wiadomo, że z ławki no nikt nie będzie kupował wszystkich zawodników. Niektórzy w ogóle nie są warci nic. Jest tu Ralen, zobaczcie, jest Ralci. MHL-a tu nie dodali. Jest? Nie. Kylar, Goofy, Michu jest. Michu to cały czas czeka na swoją kolej, na swoją szansę. Ralen jest, a MHL jest? Nie ma MHL-a. Szkoda.
Nie trzeba było długo na to czekać i od Ozniego dostaliśmy właśnie takie zestawienie i z tych graczy, którzy tam widnieją, dałoby się złożyć naprawdę coś dobrego. Potem dodał jeszcze kolejnych zawodników na prośbę społeczności, w tym na przykład bardziej humorystycznie
<laughs> Dawali białego, tam ja widziałem ogólnie tego posta, to wszyscy dawali białego, biały, biali, biali, wiecie, tam spamowali, spamowali, nie, no, ale MHL-a dalej nie ma, widzowie, dalej nie ma MHL-a, no szkoda, biały jest, no, wiadomo, no rybak, no ma swoją moc, on znany jest już, no, wypłynął na szerokie wody, widzowie, nie, jak to się mówi, na swoim kutrze.
umieścił tam Olofmeistera czy też Bialiego. Raz jeszcze powrócił temat zmian w map poolu, które według społeczności powinny wkrótce nadejść. Jak wiecie, ostatnio informowaliśmy, że Spange dodał taki wpis na Twitterze z apelem do Valve, aby ci pośpieszyli się ze zmianami w puli map, jeżeli mają taki zamiar.
No już wiemy, że Train wszedł dla Vertigo. Właśnie dzisiaj.
Później dowiedzieliśmy się, że wpis dotarł do deweloperów, którzy go polubili.
No niedawno tak naprawdę.
Jak stwierdził na przykład Ozni, aktualizacja puli map CSA 2 już wkrótce. Ostatnio na scenie powstał taki mini turniej for fun organizowany przez Evelon, gdzie topowi zawodnicy grają między sobą 2 na 2 w tysięcy dolarów.
No. To chyba Simple dostał, nie?
Do tego każdy kill z noża daje 2,5 tysiąca dolarów, a MVP zgarnia 10 tysięcy.
O ile wiem.
Oto wszyscy uczestnicy tego przedsięwzięcia. Obecnie duo Donk Monesi jest dosłownie nie do zatrzymania i znajdują się już w finale tych zawodów.
No, dla mnie to jest niesprawiedliwy skład, nie? To jest strasznie niesprawiedliwy skład. Wyobrażacie sobie 2 na 2 Donka i Monesiego? No przecież to jest od razu, no stary, to nie jest do wygrania. Przecież to nie jest do wygrania. Donk i Monesi wygrali już, tak? A, wygrali 3-0. No tak, to te niesprawiedliwe składy to są przecież. No dlatego to jest XD, nie? Dla mnie to jest XD, że taki skład w ogóle był. No ale jest jak jest. Druga sprawa, przegląd do Traina. Train ogólnie, widzowie, nie jest gotowy. Ta mapa nie powinna znaleźć się w puli. Jak już, to powinien wejść znowu overpass, tak? Powinien wejść overpass, a nie wchodził Train, żeby... No bo słuchajcie, no ta mapa jest niedokończona, no. Ona jest niedokończona, no nawet prosi mówią, że wszyscy, większość prosów mówi, że ona jest beznadziejna i ona potrzebuje radykalnych zmian, a Valve na razie no tych zmian, od kiedy wprowadzili tego Traina, że można go grać sobie, no to nic nie zrobili. Nic, totalnie. Tam jakieś pomniejsze zmiany i tu jest największy minus, tak? No ale to dopiero na Majora, no ale już będą grali chyba ludzie, nie? Ona będzie wprowadzona, ta mapa, o ile dobrze rozumiem. Dlatego nie wiem, czemu Casha nie ma. No słuchajcie, cały czas mnie to zastanawia, był cash, tak? Co chwilę były te zdjęcia, wszystko, nie ma nic.
Ja nie wiem, gdzie jest ten cash, co, zapomnieli o nim, czy co? Nie, serio, tragedia. Ale szkoda. No, a Overpass moim zdaniem za mało zmian dostał. Za mało zmian i dlatego też go nie wprowadzili. Dla mnie to trochę long powinien zmieniony, trochę monster, no tam wszystko powinno być pozmieniane, rzeczy powinny być na tym Overpassie, nie?
Czekają tutaj na zakończenie meczu Kioske Bass kontra Xielo Jame. W turnieju brał udział na przykład duet Simple Perfecto, jednak ci całkiem szybko odpadli, wygrywając jedynie na Deco i Tnira. No i
No, na nich chyba musieli wygrać. Dobrze napisałeś, widzu. Niedokończona mapa na niedokończoną grę, więc wszystko gitara. Zgadzam się.
standardowo na koniec drugiego newsa mamy dla Was dalszy ciąg rankingu HLTV za rok 2024.
A wiemy, że na ósmym miejscu jest Broki. Widzowie, uważacie, że Broki powinien mieć ósme miejsce? No jasno, Overpass jest lepszy niż aktualny Train, tak. No ja uważam, że Brokiego na pewno nie powinno być na ósmym miejscu, że on jest wyżej od Bita w ogóle, to nie wiem. No nie no, no nie ma szans, no. Za wysoko, totalnie.
Dziesiąte miejsce należy do Frozena, a dziewiąte zostało zajęte przez Bita. Tak w tej chwili wygląda pełne zestawienie. Jeśli chodzi o Bold Prediction, Frozen bez zaskoczenia dał Kioskę, a Bit zdecydował się umieścić tu 17-latka z Passion UA, Jackasmo.
No Kyosuke to wiadome, no. Strefa transferowa, no to my już o transferach wiemy, widzowie, trochę.
W ostatnim czasie dowiedzieliśmy się sporo przecieków, które dotyczą polskiej formacji Rebels, gdzie nadal mamy dwa puste miejsca.
Sobol ma dojść, tak? Do Rebels.
Leaker Solution we współpracy z polskimi leakami doszli do informacji, że do Rebels przymierzany jest Tomiko oraz Sobol.
Aha. No. Znaczy, słuchajcie, ja w dalszym ciągu uważam, że to jest taki trochę znowu odgrzewany kotlet, nie? Szkoda, że Rebels na przykład nie zrobił jakichś testów dłuższych, wiecie, żeby potestować jakichś ludzi z Faceita, spróbować potestować, wiecie, nie? Chyba że tak zrobili, ale no, że to Miko i Sobol doszedł, no szkoda, bo wydaje mi się, że mamy trochę zawodników, którzy potrafią grać, nie? Ale znowu Sobol, no nie wiem, zastanawiam się nad tym, czy to jest dobre rozwiązanie, nie? Żeby znowu brać tych samych zawodników, żeby trochę świeżości wprowadzić. No tylko problem jest też taki w Polsce, no że no ciężko jest z tymi zawodnikami w naszym kraju. Nie mamy talentów żadnych za bardzo. No i się właśnie nad tym zastanawiam, nie? Cały czas, że tu jest największy problem w tym. Sroma mogli wziąć, Goofy K, ale to znowu to samo by było, nie? Ale też uważam, słuchajcie, mogliby na przykład z EU dwie osoby wziąć. Nie wiem, czemu polski roster jest zrobiony. Szper umie angielski, Mocek umie angielski bardzo dobrze. Nie wiem jak reszta, Kiserek i Fly, tak, ale no jakby w EU poszli, dwóch zawodników z EU by wzięli, to wydaje mi się, że ten skład by o wiele lepiej grał, nie?
Jeśli chodzi o rolę kotwicy, to na niej testowani są jeszcze Mary, Bajmi czy też Bielany. W ostateczności jednak wszystko wskazuje na to, że do Rebels dołączą wcześniej wspomniani Tomiko i Sobol.
No.
Idąc dalej, znamy prawdopodobny polski skład, który zasili organizację ESC. Według wielu źródeł są oni blisko podpisania formacji Los Kogutos.
No. <laughs>
Na ich najbliższy mecz mają wpisany taki skład. A jak stwierdził ostatnio jeszcze Maskę,
Znaczy, wydaje mi się, że Krasnal to nie podpisze żadnego kontraktu, nie? No, dla mnie to jeśli <laughs> Krasnal podpisałby kontrakt z ESC, No wątpię, żeby oni im dali 3K euro albo z 4, tak, zagranie, no nie ma szans żadnych, nie? No nie wiem, dziwna sytuacja.
Powraca on do treningów po 2 miesiącach przerwy. Przecieki potwierdziły się i tak ostatecznie wygląda formacja Monte na rok 2025.
No i dobrze, no.
Komunikacja przenosi się w 100% na język angielski, do tego prowadzenie przejmuje Gizmi i tym samym Hades będzie mógł skupić się jedynie na fragowaniu ze snajperki.
No i dobrze, no i o to chodzi.
2 dni temu Passion UA przedstawiło zastępcę Fira na pozycji prowadzącego i kapitana drużyny.
Hades niech zostaje na snajperce.
Ostatecznie padło na Topę, który wcześniej reprezentował m.in. Ikle.
Słuchajcie, ten skład ogólnie Monte uważam, że jest ciekawy. Nie można spisać go na straty, bo wzięli ludzi z akademii. Też muszą ciąć koszta, bo tam jakiś sponsor podobno odszedł, nie? Muszą trochę ciąć koszta, tam ktoś powiedział. Uważam, że dajmy im czas. Zobaczmy, jak będą grali. Hades się skupi na AWP, znowu będzie nawalał ostro. Więc uważam, że też mogą nieźle grać, nie? Poczekajmy, zobaczymy, nie?
Do tego dzisiaj potwierdziły się doniesienia ze strony wielu leakerów i do Passion UA dołączył Kwem.
Kwem.
Tak na ten moment wygląda ich pełny skład.
No nie uważam. Topa był w tych składach, wiadomo, to ma być Eagle, tak? Kwem, nigdy nie byłem do niego przekonany, nigdy. Ja patrzyłem, jak on gra, no to zawsze był w tych teamach, gdzieś był w tych teamach i jakoś tam średnio to szło. No wydaje mi się, te Passion UA, ja życzę im jak najlepiej, żeby chłopacy są młodzi, tak, żeby nawalali, ale no to już chyba nie będzie ten sam skład. Szkoda, że jest dobry składzik, widzowie, jest dobry składzik, on jest rozwalany, wiecie, nie wiem, zamiast grać dalej, tak, coś kombinować, no to oni nagle się tam rozchodzą ci zawodnicy, nie? No to jest najgorsze.
Gracz MA Tirek musi opuścić początek sezonu z powodu złamanej nogi. Tym samym stand-inem tej formacji został Kito.
O. Czyli gra nogą, tak, widzowie? Czyli gra nogą. Okej. Nowe nie znałem. Chyba ręką się gra, nie? Ja nie wiem, może my widzowie o czymś nie wiemy, jak tam w Ameryce jest, nie? Bo to M8 no z Ameryki, wie, jak coś, no jest różnie, nie?
Jego chwilowe dołączenie sprawia, że M80 na pewien czas będzie grało z niemiecką flagą na HLTV.
No właśnie.
Rek powinien wrócić do zespołu na 21 sezon ESL Pro League w marcu. Tak jak mówiono już wcześniej, organizacja KOI odchodzi od graczy z Półwyspu Iberyjskiego i tym samym każdy ich zawodnik może badać swoje potencjalne opcje bez wymogu wykupu.
No tam przepłacany skład był ostro.
Jak stwierdzono, poprosiłem naszych menadżerów, by opracowali plan, który ostatecznie pozwoli nam dostać się do pierwszej dziesiątki.
Tam duże pensje były w tym składzie.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No pierwsze dziesiątki, no słuchajcie, Koi Movie Stars, oni mają siana, oni mają siana, no to oni sobie mogą pozwolić na dobrą drużynę. No ta drużyna no niestety nie dojechała, nie? No to nie dziwię się, że ich benczują, nie?
Nouns przedstawiło ich nowych graczy, Cryptic, Infinite oraz Peeping. Tym samym dołączają do Rusha i Juniora. Tak wygląda ich pełny skład na ten rok.
Nawet nie wypowiadam się, nie?
Blitz został wystawiony na listę transferową przez Dynamo i Clot i tym samym brakuje im teraz dwóch elementów układanki. Jeszcze wcześniej z tą formacją pożegnał się Chris.
Ciekawe, ciekawe. O, mamy akcję. Pytel. <laughs> No ale widzowie, jest Deagle, no.
No, podniósł kałacha. Dobra. Dobre hedziki, dobry hedzik Thunder. Wychylenie przy flashu. Klaczyk, 1 na 2. Widzowie, no jednak to nie był klaczyk, jeszcze od CT był typ 0.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia.
Takie 7 na 10. Dobra akcja nawet, widzowie.
Link macie w opisie oraz komentarzu.
7 na 10. Dajcie suba i lajka panu Pikiejowi, widzowie.
A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszym kodzie na Pirate Swap, tym samym wspieracie też nasz kanał.
Pamiętajcie. Super materiał jak zawsze.
A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Na Discorda też wbijajcie do pana Pikeja.
Dzięki, że jesteście z nami.
Jasne, będziemy cały czas. No ja daję lajka. Super materiał jak zawsze.